Dzień dobry Państwu. Ja chciałem przypomnieć dwie rzeczy z poprzednich prezentacji, zwłaszcza z prezentacji Michała Babińskiego. Po pierwsze, mamy do czynienia z taką dziwną sytuacją, że plany zrównoważonej mobilności miejskiej tak naprawdę nie powinny być planami miejskimi, tylko powinny być planami aglomeracyjnymi. Mobilność miejską planuje się w układzie miasta i otaczającego go obszaru funkcjonalnego. To ma bardzo głębokie uzasadnienie, które wynika z tego, że nawet jeżeli w mieście zmniejszymy liczbę podróży samochodami o pięć, dziesięć, piętnaście procent, to jeżeli nie będziemy mieli zintegrowanej strategii dla całego obszaru, to po prostu ruch dojeżdżający spoza miasta, on się zwiększy i nie będziemy mieli pożądanego efektu w postaci zmniejszenia zużycia surowców energetycznych czy zmniejszenia zanieczyszczenia, o czym już też pan dyrektor Porawski jako o głównym celu mówił. I proszę Państwa, my pracujemy nad wieloma planami zrównoważonej mobilności miejskiej. Zaczynamy od procesu definicji problemów i w zasadzie wszędzie podstawowym problemem jest to, że systemy transportu publicznego, jakie mamy, one są względnie małe obszarowo. One obowiązują, one działają w mieście i w kilku przylegających gminach z reguły, podczas gdy faktyczny zasięg dojazdów jest znacznie większy. W miastach najmniejszych jest jeszcze większy problem. Ja pamiętam, jak byłem kiedyś w Płońsku, też żeśmy tak sobie rozmawiali, czy w Płońsku może być strefa płatnego parkowania. Szymon mówił, że to jest ważne również po to, żeby każdy mógł znaleźć miejsce. No w Płońsku mi powiedziano, że oni nigdy nie wprowadzą strefy płatnego parkowania, bo dużo dzieci dojeżdża do liceów, do techników, dojeżdżają samochodami, bo nie ma inaczej, bo nie ma dobrze funkcjonującego systemu transportu publicznego. Ten problem jest też coraz bardziej zauważany przez Komisję Europejską, która bardzo naciska na polskie władze, żeby finansować nie tylko systemy komunikacji miejskiej, ale systemy transportu publicznego, które będą obejmowały miasta i ich obszary funkcjonalne. I teraz, proszę Państwa, pytanie, jak się do tego zabrać, z czego to sfinansować? I żeby sobie zadać takie pytanie, musimy tak naprawdę mieć trzy pomysły. Na dole tej piramidy zupełną podstawą jest pomysł na sieć transportową. Ten pomysł powinien być i może być wypracowany w ramach SUMP-a. Później powinniśmy mieć pomysł na finansowanie bieżące, z którym w samorządach są coraz większe problemy. I dopiero na samym końcu pomysł na finansowanie taboru. Praktyka czasami idzie zupełnie w drugą stronę. Znam systemy transportu publicznego, które powstały w pewnych na przykład gminach miejsko-wiejskich, gdzie zaczęło się od pomysłu na finansowanie taboru. To jest absolutnie nie po bożemu. O dziwo przykłady, które znam, odniosły sukces, ale też znam przykłady które były porażką. Także to, co jest bardzo ważne, pamiętajmy, że to, że gdzieś są dostępne środki na zakup taboru, to nie znaczy, że powinniśmy się na nie rzucać, kupować tabor, tylko najpierw zastanowić się po co, jaka sieć transportowa, jakie finansowanie bieżące i dopiero jaki tabor. Czyli na początku musimy mieć pomysł na użytkowników, a jeszcze lepiej klientów. A i teraz to, co jest bardzo ważne, to jest to, że z perspektywy mniejszych miast bardzo trudno jest zrobić konkurencyjny system transportu miejskiego, bo w mniejszych miastach piętnaście dwadzieścia minut piechotą jesteśmy w stanie przejść z końca na koniec, samochodem jesteśmy w stanie dojechać w trzy cztery kilometry. W zasadzie z transportu publicznego korzystają głównie osoby starsze, ewentualnie inni, jeżeli im to damy za darmo, ale też większego sensu to nie ma. I my w Polsce, to jest nasza polska specyfika, że mamy tyle systemów komunikacji miejskiej. W Czechach jest taka zasada, że w mniejszych miastach nie ma przedsiębiorstw komunikacji miejskiej, nie ma systemów komunikacji miejskiej, są dobrze działające systemy tak zwane P K S-owe, czyli to się w Czechach nazywa Č S A T. I podobnie, jak wynika z naszego scopingu, powinniśmy myśleć w transporcie publicznym, transporcie działającym na obszarze funkcjonalnym. Tak go na razie nazwijmy. I teraz, proszę Państwa, chcemy mieć pełne autobusy. Dlaczego chcemy mieć pełne autobusy? No bo po pierwsze wtedy ludzie z tego transportu publicznego korzystają, on jest użyteczny, ale pełne autobusy to też przychody z biletów. To też coś, co zapewnia pewną stabilność ekonomiczną systemom transportowym. Nie ma się co łudzić, przychody z biletów nie pokryją stu procent kosztów, natomiast są w stanie pokryć może pięćdziesiąt, może sześćdziesiąt, może czterdzieści procent kosztów. Są takie przykłady i to jest też całkiem sporo. I teraz, żeby autobus był pełny, musimy pamiętać, jakich mamy pasażerów i dokąd i kiedy oni chcą jeździć. Musimy odpowiedzieć na ich potrzeby. A bardzo często tworzy się na początku systemy komunikacji gminnej po to, żeby wozić dzieci do szkół, bo wówczas gmina kupuje bilety, uzyskuje dopłaty do ulg ustawowych, o czym zaraz, i jest fajnie. Natomiast problem jest taki, że taka komunikacja spełnia tylko i wyłącznie wymogi dzieci. Typowa komunikacja gminna, tylko dojazdy do szkół podstawowych. Wszędzie w Europie bardzo ważnym klientem systemów komunikacji publicznej jest młodzież dojeżdżająca do szkół średnich. I te szkoły średnie mamy zlokalizowane w miastach i do tych miast dojeżdżają osoby z powiatów, a często również powiatów sąsiednich, a dojeżdżają w Polsce niestety bardzo często samochodami.
W całej Europie to jest podstawowy klient transportu publicznego. I takie przewozy, tak jak powiedziałem, mają skalę powiatu lub wręcz kilku sąsiadujących ze sobą powiatów. To jest bardzo ważne, bo jeżeli my będziemy mieli podobną skalę organizacji transportu, to będziemy w stanie odpowiedzieć na potrzeby klientów i będziemy w stanie ruch samochodowy napływający do naszych miast zatamować, dając ludziom rozsądną alternatywę. Druga grupa to są osoby dojeżdżające do szkół, urzędów, szpitali, znowu skala powiatowa, ponadpowiatowa. I wreszcie na końcu osoby dojeżdżające do pracy, znowu skala powiatowa, ponadpowiatowa, ale też, proszę Państwa, specyficzne wymogi, bo nieco inne godziny kursowania. Bardzo dużo transportu publicznego poza miastami jest ograniczonych do dni nauki szkolnej. I działa tak, że dowozi do szkoły na sześć godzin. Osoba pracująca pracuje na zmiany ośmiogodzinne na, na, najczęściej, czasami od siódmej do piętnastej, czasami od szóstej do czternastej, mamy jeszcze kolejną zmianę o dwudziestej drugiej. To wszystko musimy uwzględnić i tego bardzo wiele systemów transportu publicznego nie uwzględnia, ukierunkowując się tylko na przewozy gminne. Dlatego to, co jest bardzo ważne, udany system transportu publicznego, taki dla ludzi, to jest system działający w skali powiatu lub kilku powiatów. I teraz, proszę Państwa, finansowanie ta operacyjne, to o czym mówiłem, mega ważne. Mamy różne źródła finansowania i formuła prawna komunikacji miejskiej jest formułą, która przez prawo jest w pewien sposób dyskryminowana. Czy to jest słuszne, czy to jest niesłuszne, ja nie będę o tym dyskutował, tak jest, próby zmienienia tego są podejmowane od dawna, spaliły na panewce. Prawda jest taka, że jeżeli mamy komunikację miejską, praktycznie żadnych dopłat bieżących nie jesteśmy w stanie otrzymać innych niż to, co wyjmiemy z budżetów samorządu, kropka. Możemy dostać co najwyżej fundusze unijne na zakup taboru, o czym też zaraz. Natomiast jeżeli organizujemy komunikację inną niż miejska, jaka to jest, też zaraz o tym opowiem, mamy dostęp do dwóch dodatkowych źródeł finansowania. Do dopłat do ulg ustawowych, czyli jeżeli w szczególności ten podstawowy klient, uczeń, kupuje bilet miesięczny i ten bilet kosztuje powiedzmy pełny sto pięćdziesiąt złotych, on kupuje połówkę za siedemdziesiąt pięć, drugie siedemdziesiąt pięć procent jest dopłaca, drugie siedemdziesiąt pięć złotych jest dopłacane z budżetu państwa. I to jest potężne źródło finansowania, z którego można skorzystać, które jest nam w stanie deficyt bieżący systemów transportu publicznego zakopać. I druga rzecz to jest fundusz autobusowy, tak zwana złotówka Kaczyńskiego, trzy złote za wozokilometr. Z obu źródeł można korzystać łącznie. Oba mają swoje wady. Oczywiście fundusz autobusowy niestety na razie jest przydzielany tylko na rok. Będą tutaj zmiany, już rząd zapowiedział, będą to kontrakty dłuższe, odpowiadające kontraktom z operatorami.
I teraz, proszę Państwa, jak to wygląda z punktu widzenia gminy? Postawmy się w roli gminy wiejskiej. Gmina wiejska czy gmina miejsko-wiejska może stworzyć samodzielną komunikację miejską. Problemem takiej samodzielnej komunikacji miejskiej organizowanej przez pojedynczą gminę jest przede wszystkim to, że to jest komunikacja znikąd donikąd. I ona nie pozyska pasażerów oprócz młodzieży dojeżdżającej do szkół podstawowych. Dofinansowanie komunikacji miejskiej, odpowiadając na pytanie, nie, nie jest planowane, nie ma na co liczyć, trzeba zmienić formułę prawną tego, co się robi. Wtedy dofinansowanie będzie i taka zaraz będzie moja rekomendacja, odpowiadając na pytanie na czacie. Gmina miejsko-wiejska może zawrzeć porozumienie z sąsiednim miastem na organizację komunikacji miejskiej. Bogate gminy to robią. Wtedy mamy centralnie zorganizowaną, profesjonalną, zintegrowaną komunikację. Natomiast gmina musi pokryć całość kosztów, które wygenerowała, miasto ją o to dopadnie. No i to jest rozwiązanie też z tego względu słabe. I mamy dwa rozwiązania. A, proszę Państwa, jest tu pewien wyjątek. Jest tu pewien wyjątek, jeżeli my w układance gmin, które podpisują porozumienia, nie mamy żadnej gminy miejskiej. Wówczas można zrobić porozumienie gmin, które zorganizuje komunikację nie będącą w sensie prawa komunikacją miejską. I takie rozwiązanie jest zastosowane między innymi wokół Polkowic. Jest to rozwiązanie szalenie skuteczne. Operatorem komunikacji miejskiej jest firma, która się nazywa Zakład Komunikacji Miejskiej w Polkowicach. Natomiast w myśl prawa nie jest to komunikacja miejska. Polkowice wyszły z tej definicji, dzięki temu ciągną pieniądze budżetowe. Co ciekawe, Polkowice bardzo bogata gmina. Taki mamy paradoks w życiu, że bogatych stać na dobrych doradców, stać na dobrych prawników, wyciągają pieniądze publiczne i słusznie, ale też proszę Państwa, nie traktujmy tego tylko i wyłącznie jako wyciąganie pieniędzy, bo organizacja obszarowych, dużych systemów transportu publicznego, tak jak powiedziałem, jest funkcjonalnie absolutnie uzasadniona, bo odpowiada na potrzeby dużych gron osób dojeżdżających i obecnie zanieczyszczających powietrze w naszych miastach, zajmujących miejsca parkingowe, yy, potrzebujących coraz większych dróg. Upchniemy ich w autobusie, będzie taniej. Natomiast mamy jeszcze dwie możliwości. Proszę Państwa, absolutną potęgą są powiaty, ponieważ prawo mówi, że komunikacja organizowana przez powiat, ona zawsze, ona nigdy nie jest komunikacją miejską. Tego typu komunikacja ma możliwość korzystania z dopłat budżetowych, zarówno dopłat dróg ustawowych, jak i F R P A. Mamy wtedy trudność związaną z konstrukcją porozumień, mamy pewne wątpliwości na gruncie ustaw ustrojowych, ale komunikacje powiatowe całkiem dobrze działają między innymi w Lubinie w województwie dolnośląskim, między innymi w Lipnie w województwie kujawsko-pomorskim, czy w Opatowie w województwie świętokrzyskim. Pierwsi starostowie się za to biorą i w momencie, jeżeli oni jeszcze otrzymają, co różnie bywa, wsparcie od gmin, gmin, na których ciąży obowiązek dowozów szkolnych, i te gminy zaczną kupować bilety, zaczną dofinansowywać pojedyncze linie, zaczyna się robić bardzo fajny system transportu publicznego, który zaczyna łapać tę masę krytyczną i zaczyna być po pierwsze bogato dofinansowany bieżąco, ale też zaczyna być sensowny dla pasażerów. I kolejna, proszę Państwa, możliwość to jest powołanie Związku Powiatowo-Gminnego. Bardzo fajna instytucja na gruncie ustawy o publicznym transporcie zbiorowym. Instytucja, w której gminy i powiat stają się partnerami robiącymi wspólnie transport publiczny, wspólnie go finansującymi. Rozwiązanie moim zdaniem rekomendowane, takie to działa między innymi w powiecie bielskim w województwie śląskim. Trzy osoby taki związek zatrudnia, to jest bardzo mała struktura, natomiast struktura szalenie kompetentna. I teraz, proszę Państwa, to co mówiłem, troszeczkę już podsumowałem na kolejnych zdaniach, na kolejnych slajdach, nie ma jednego idealnego rozwiązania organizacji transportu, natomiast bardzo Państwo uważajcie z komunikacją miejską i wychodźcie na komunikację inną niż miejska, albo komunikację gminną, która może być organizowana przez siatkę gmin, natomiast nie może wśród nich być żadnej gminy miejskiej, albo komunikacja powiatowa, albo komunikacja powiatowo-gminna. Na kolejnych slajdach opisałem te różnice, slajdy Państwo będą mieli. To, co też ważne, przepisy są bardzo liberalne, jeżeli chodzi o zlecanie usług. To, że tworzymy jakiś rodzaj komunikacji, na przykład to, że tworzymy komunikację powiatowo-gminną, to nie znaczy, że Związek Powiatowo-Gminny nie może zlecić świadczenia usług przedsiębiorstwu komunikacji miejskiej. Jak najbardziej może, jest na to kilka różnych możliwości, także nie obawiajcie się Państwo tego, że powołanie Związku Powiatowo-Gminnego doprowadzi przedsiębiorstwo komunikacji miejskiej do bankructwa. Coś takiego ostatnio robi Kraśnik w województwie lubelskim. Tam wręcz z inicjatywą wyszły władze przedsiębiorstwa komunikacji miejskiej. Cienko to wszystko przędło, robią komunikację powiatowo-gminną, żeby sięgnąć po lepsze finansowanie, ale też dać lepszy produkt dla mieszkańców. Proszę Państwa, i wreszcie na końcu, jak już sobie wymyślimy, kto ma jeździć, w jakich strukturach, możemy sięgać po finansowanie zakupu taboru.
I mamy różne źródła napędu taboru, to niestety nam bardzo determinuje źródła finansowania, ponieważ już niestety w obecnej perspektywie finansowej praktycznie nie można kupować autobusów z silnikami diesla z funduszy pomocowych. Jedyne źródło, z których jeszcze można kupować autobusy z silnikami diesla, to są środki Polskiego Ładu. Powiat Słupski, czy P K S Nysa, czy powiat Nyski rzeczywiście z tego korzystają, bo to jest zdecydowanie najlepszy tabor poza miastami i wszędzie w Europie poza miastami głównie jeżdżą autobusy dieslowskie, pewnym wyjątkiem jest Holandia, ale to jest bardzo specyficzny kraj. Fundusze unijne możemy wydawać w obecnej perspektywie jedynie na autobusy gazowe i na autobusy elektryczne. I tu się niestety zaczynają problemy. Autobus gazowy, jeszcze dwa lata temu mówiłem, że jest świetnym rozwiązaniem dla komunikacji pozamiejskiej, jest niewiele droższy w zakupie, więc jeżeli jest dobrze dofinansowany, to absolutnie się opłaca, koszty eksploatacyjne są podobne, wszystko jest ok. Natomiast niestety obecne ceny gazu zupełnie przekroczyły racjonalność ekonomiczną eksploatowania autobusów gazowych. I były już nawet takie miesiące, że operatorzy w Warszawie, którzy jeździli autobusami gazowymi, całą swoją stawkę, którą dostawali od miasta, płacili za paliwo. To paliwo w skali kilometra zaczynało kosztować pięć, sześć, siedem złotych. Tak bardzo to szybowało, podczas gdy gdzieś paliwo dieslowskie kosztowało około dwóch złotych za wozokilometr, czyli mega drogi się ten gaz zrobił. Jeżeli się ustabilizuje i obniży ponownie cena, będzie to znowu fajne źródło finansowania, ale to jest, proszę Państwa, niestety loteria. Jeżeli chodzi o autobusy elektryczne, tutaj koszty eksploatacji, koszty energii są rzeczywiście niższe niż w przypadku diesla. Więc zaletą jest to, że nie ubieramy się w betonowe buty, chociaż musimy mieć dobrą koncepcję, gdzie autobusy ładujemy, a musimy mieć świadomość, że na terenach miejsko-wiejskich autobusy czasami nocują na wsi u kierowcy, bo nie ma sensu, żeby rano kierowca jeździł do autobusu przy bazie, więc musimy stworzyć pewną sieć ładowania autobusów. To nie jest nie do zrobienia, można to zrobić w oparciu o remizy i tak dalej. Mamy już autobusy elektryczne z dużymi bateriami, które mogą cały dzień jeździć bez doładowywania, chociaż pojawia się problem nacisków na osie, te autobusy są ciężkie, wymagają dobrych dróg, też robią się problemy, ale gdzieś autobus elektryczny robi się ciekawym rozwiązaniem. Natomiast, żeby Państwo mieli świadomość, tutaj możemy go kupić z funduszy unijnych, Ale możemy go kupić z Funduszu Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. I tak jak ja pracuję z samorządami, to bardzo często mówię, słuchajcie, nie wydawajcie pieniędzy unijnych, zwłaszcza jak macie zitowe określoną pulę, na autobusy elektryczne, jeżeli możecie łatwo mieć ekstra dofinansowanie z N F O S I U. Wydajcie lepiej pieniądze zitowe na drogi rowerowe, bo tego z innego źródła nie będziecie mieli. Także bardzo Państwa tu uczulam, że wybór to, jaki autobus kupimy, z jakich źródeł, od czego bardzo często zaczyna się robienie komunikacji powiatowo-gminnej, miejskiej, różnej, to powinna być tak naprawdę ostatnia decyzja. Jeżeli Państwo będą robili sumpy, będą robili sumpy dobrze, to rzeczywiście sump Państwa przez ten proces w odpowiedniej kolejności przeprowadzi. A zatem zamiast podsumowania, proszę Państwa, na początku warto mieć pomysł na sieć transportową. Im więcej, im większy obszar, tym lepiej, bo będą pasażerowie i im więcej pasażerów, tym lepiej. Osoby dojeżdżające do pracy są mega ważne, muszą mieć też odpowiednią, atrakcyjną ofertę. W większości obszarów Polski jej nie znajdują, co skutkuje procesami wykluczeniowymi. Muszą mieć Państwo pomysł na finansowanie bieżące i tutaj sięgajcie po Fundusz Rozwoju Przewozów Autobusowych, sięgajcie po dopłaty do ulg ustawowych, bo środki bieżące w samorządzie są coraz bardziej deficytowe i to widać w miastach. Niektóre miasta się boczą na to, że gminy ościenne tworzą swoje komunikacje gminne, powiatowe, powiatowo-gminne. Nie boczcie się, tylko twórzcie je razem, tak jak to na przykład ostatnio ogłosił Kraśnik. I jeżeli połączycie F R P A, dopłaty do ulg ustawowych, przychody z biletów i środki z gmin na przewozy szkolne, nagle okaże się, że macie w systemie całkiem dużo pieniędzy. A pomysł na finansowanie taboru jest na samym końcu. Bądźcie ostrożni, pojawiają się pułapki. Pierwsza pułapka to jest moim zdaniem wydanie pieniędzy zitowskich na autobusy, kiedy można mieć pieniądze z N F O S I-a. Zwłaszcza na autobusy elektryczne, bo jeszcze gazowiec jest tym czymś, co może być kupione tylko i wyłącznie z unijnych. Natomiast autobus używany, dieslowski, czy autobus w leasingu wzięty przez operatora, to też są rozwiązania. Nie bójcie się Państwo tego, to jest rzecz wtórna. Czyli fundusze unijne to autobusy gazowe i elektryczne, ale przy gazie ogromny znak zapytania przy tych cenach paliw teraz. N F O S I to są całkiem fajne, dobre pieniądze na autobusy elektryczne i pewnie następne nabory będą. Granty Polskiego Ładu też, dlaczego nie? Patrzcie na Słupsk, patrzcie na Nysę. I wreszcie zakupy przez operatora, też tego się nie bójcie. Dziękuję uprzejmie w tym ekspresowym tempie dwadzieścia minut mi się udało, do piętnastu nie skróciłem. Bardzo przepraszam, ale jak widzieliście Państwo, mógłbym o tym mówić czterdzieści pięć. Jeżeli mają Państwo pytania, to ja oczywiście służę.